Dzisiaj nad gminą Kaczory przeszła bardzo gwałtowna burza. Już o godzinie szesnastej dwadzieścia dyżurny Powiatowego Stanowiska Kierowania z Piły zadysponował dwa zastępy do usuwania skutków burzy. Jeden zastęp gaśniczy udał się do Dziębowa i Dziębówka, gdzie na drodze były powalone drzewa oraz zalewało jedno z budynków mieszkalnych. Drugi alarmowo udał się do Rzadkowa, gdzie na drodze leżały również powalone drzewa. Już sam dojazd do miejscowości Dziębówko był utrudniony, gdyż na drodze były powalone drzewa. Na miejscu już działały zastępy z O S P Dziębowo. Kaczo-, e, zastęp gaśniczy z Kaczor udał się do pompowania wody w budynku mieszkalnym. E, następnie, e, strażacy usunęli drzewa z dróg, ścięli jedno drzewo całkowicie, ponieważ pochyliło się nad jezdnią. Następnie w Dziębówku na dworcu P K P zerwało dach z budynku. Strażacy wspólnie z, e, specjalistycznym podnośnikiem z Piły zabezpieczyli dach, kładąc na nią plandekę. E, następnie przyszło zgłoszenie, że jest wypadek w miejscowości Prawomyśl. Zastęp gaśniczy udał się alarmowo do Prawomyśla, również zastępem technicznym. Na miejscu okazało się, że zdarzenie zostało zakwalifikowane jako kolizja. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Stamtąd, e, przyszła kolejna informacja, gdzie strażacy udali się do miejscowości Krzewina, gdzie został zerwany dach z jednego, e, budynku gospodarczego.